Witam, to moje drugie wideo. Gra Munchkin, edycja rozszerzona, którą można zakupić na stronie munchkin.pl za 80, za chyba 100 zł, czy 80, nie jestem już pewny, ale będzie link na dole w description. Nadal jestem w moim t-shircie. <laughs> Teraz jak się gra. Otwieramy. Jak otworzymy pudełko, to znajdziemy instrukcję. Może być trochę niejasno, dlatego to robię tutaj. Ja to część pierwsza będzie itemy. Nie, zacznijmy od postaci. To zaraz znajdę jakąś postać. I przepraszam, ale to trochę zajmuje, kiedy ja chcę wam pokazać parę, nie tylko jedną. Dobrze, znalazłem parę. To wam tutaj pokażę. W ogóle postać podziela się na parę sekcji. Rasa, klasa, poziom i jeszcze płeć. To płeć to jest po prostu na karcie jest narysowana albo chłopak, albo dziewczyna, kobieta albo mężczyzna. Załóżmy, ja tutaj mam klasę wojownika. To załóżmy, ja to dostałem na początku gry, mogę od razu wyłożyć, jestem wojownikiem. Mogę, jak go zdobędę w późniejszym, później jak się gra, w trakcie gry jak zdobędę, też mogę to użyć. I też mogę mieć rasę elfa. Mogę mieć rasę elfa. Tak, więc jest też rasa elfa, przepraszam. Rasa elfa i załóżmy są też inne rasy. Tak jak załóżmy krasnolud. Każda rasa ma plusy i minusy. Załóżmy elf ma +1 do ucieczki i zyskuje jeden poziom za każdego potwora, pokonanego w walce, w której pomagałeś, czyli jeżeli pomogę przyjacielu, możesz, a krasnolud też możesz mieć dowolną ilość dużych rzeczy, możesz mieć 6 kart na ręku, bo tylko można mieć 5 kart na ręku. Inne trzeba odrzucić lub postawić przed siebie. Przed siebie można mieć ile się chce kart. Też to są, tak, to jeszcze można być kapłanem.
Czarodziejem. To są różne też narysowanie czarodzieje. Można być mieszaniec, to jest takie coś innego, taka jakby moc. Mogę być dwoma rasami.
Ale za kłamstwa.
No jest kapłan. To dziękuję za oglądanie pierwszego video i jeżeli jesteście Anglikami, if you're English, please, if you're English, oh my god, przepraszam, if you're English, please check out my other channel, BloodPlayer01, with loads of great English videos, yeah. No, dziękuję za oglądanie. To jest jakby part 1 i będzie part 2 i 3 i 4.